Na rodzinnym przyjęciu z okazji urodzin babci Haliny, które urządziliśmy w mieszkaniu mojego brata, jego 14-letni syn Mateusz podszedł do mnie z pełną szklanką coli i wylał całą zawartość prosto na moje kolana. Babcia mówi, że nie masz tu czego szukać, krzyknął, patrząc mi w oczy. Przy stole wszyscy wybuchnęli śmiechem. Osuszyłam spódnicę serwetkami, naciągnęłam uśmiech i milczałam. Tego samego wieczoru wycofałam swoje poręczenie ich linii kredytowej w banku. Do rana laweta zabrała samochód Michała, a punktualnie o 8 rano ktoś uporczywie dzwonił do moich drzwi. Urodziny babci Haliny dawno zamieniły się w spektakl jednego aktora, jej ulubieńca Mateusza, który dostawał więcej uwagi niż sama solenizantka i jej kupowane w Biedronce torty razem wzięte. Zwykle przyjeżdżałam, wręczałam prezent, wytrzymywałam wymagane minimum towarzyskiej rozmowy i zmywałam się przy pierwszej okazji. Ale tym razem coś mnie zaniepokoiło już w telefonicznym zaproszeniu. Świtku, bardzo cię proszę, żebyś przyszła, zaśpiewała słodkim głosem mama. Mateuszek pytał, czy będziesz. Samo to wystarczyłoby każdemu rozsądnemu człowiekowi, żeby się wymówić chorobą. Mateusz interesował się mną tylko wtedy, gdy coś planował. Poprzednim razem wyżebrał fotel gamingowy do komputera i obsypywał komplementami moje kulinarne zdolności. A 2 tygodnie później opowiadał kolegom na podwórku, że próbowałam być matką, ale spieprzyłam sprawę. Jego dokładne sformułowanie. Dowiedziałam się o tym od syna kuzynki. Gdy poskarżyłam się Michałowi, machnął ręką. Okres dojrzewania testuje granice. Więc żadnych łask się nie spodziewałam, ale i tak pojechałam, bo wbrew wszystkiemu nadal przychodziłam. W trzypokojowym mieszkaniu brata Mariny panował gwar. Balony, 2 sklepowe torty z kremowymi różyczkami, pół tuzina już rozpakowanych prezentów. Mateusz opowiadał jakiejś dziewczynie, że babcia obiecała kupić mu auto na szesnastkę. Mama zaśmiewała się przeraźliwie, jakby usłyszała żart stulecia. Nikt nie zauważył mojego pojawienia się. Musiałam głośno kaszlnąć i pomachać ręką, zanim niechętnie wskazano mi wolne krzesło. Mojemu prezentowi, bursztynowym koralom, które wybierałam przez całą godzinę, sądzone było przeleżeć w pudełku cały wieczór nieotwarte. Mama była zbyt zajęta opowiadaniem wszystkim dookoła, jak wychowawczyni Mateusza nalega, żeby przeniósł się do klasy profilowanej dla szczególnie uzdolnionych. Nie tylko zdolny, prawdziwy geniusz, rozumieją państwo. O moim sklepie nikt nie pytał. O charytatywnej zbiórce, którą zorganizowałam 2 tygodnie temu, też nie. Byłam pustym miejscem, na które mogli pokazywać palcem, przypominając sobie o własnej wyższości. Posadzili mnie między dwoma nieznajomymi. Jeden trzymał w każdej ręce po puszce żywca. Drugi bez pytania wziął mój widelec, gdy upuścił swój.
Nawet nie zaprotestowałam, po prostu puściłam w niepamięć sytuację. Puszczałam w niepamięć wiele rzeczy przez lata, a potem stało się coś, co wszystko zmieniło. Mateusz wstał od stołu z pełną szklanką coli, podszedł do mnie z miną człowieka idącego po swoje, spojrzał prosto w oczy. Babcia mówi, nie masz tu czego szukać. I wylał napój na moje kolana. Zimna, mdląco słodka, gęsta ciecz rozlała się po spódnicy. Nogi od razu stały się lepkie od cukru. Siedziałam w tej kałuży, a oni się śmiali. Cały stół. Mama odwróciła się do koleżanki i skomentowała coś w stylu: Mateuszek po prostu mówi, co myśli. Michał nawet klaskał w dłonie. Wycierałam kolana papierowymi serwetkami, a oni rechotali jeszcze głośniej. Uśmiechałam się spokojnie. Żadnej reakcji, żadnego dramatu. Siedziałam tak, jakbym nie czuła upokorzenia. Po wszystkim, co przeżyłam, po miesiącach w szpitalu, nadziei i rozpaczy, po tym, jak trzymałam w ramionach gasnącą córkę, ten dziecinny wybryk z kolą wydawał się tak drobny, tak nieistotny. I właśnie dlatego stał się ostatnią kroplą. Dlatego, że nawet znając mój ból, nadal widzieli we mnie tarczę do wyszydzania. Ale w środku coś się odwróciło. To nie była uraza, nawet nie złość. To była krystaliczna jasność. Nie chcieli mnie widzieć, nigdy nie chcieli. A teraz określili to tak jednoznacznie, że nawet ja musiałam przestać udawać, że wszystko w porządku. Wyczekałam jeszcze 5 minut, przeprosiłam, jakby nic się nie stało. Wsiadłam do samochodu, dojechałam do domu i otworzyłam laptopa. Ponad rok temu Michał błagał mnie, żebym wystąpiła jako poręczyciel linii kredytowej dla jego działalności gospodarczej. Błagał, dawił na litość. Mama się martwi, biznes dopiero się rozkręca. Wtedy jeszcze nie otrząsnęłam się po stracie córki. Minęło tylko pół roku od pogrzebu, a ja egzystowałam w jakiejś mgle, mechanicznie zgadzając się na wszystko, byle tylko dali mi spokój. Podpisywałam dokumenty, nie wczytując się, byle tylko zostać sam na sam ze swoim żalem. Miałam władzę, z której nigdy nie korzystałam. Do tej nocy. Wycofałam poręczenie, napisałam wniosek do banku o wykluczenie z linii kredytowej, konta zamrozili automatycznie. Michał dowiedział się o tym dopiero rano, gdy zadzwonili z mBanku, a o 7:45 pod oknami ich domu pracowała laweta. Zabierali Corollę kupioną 3 miesiące temu na leasing pod moje poręczenie. Punktualnie o 8 rano zadzwoniono do drzwi. Otwieram. Na progu Michał z tym samym wyrazem udawanej troski, pomieszanej z prawdziwą paniką, którą obserwowałam przy każdej jego wpadce w dorosłym życiu. Tyle, że teraz nie było mamy gotowej zamieść sprawę pod dywan ze zbawczym czekiem i mnie, gotowej udawać, że wszystko się ułoży. Wyglądał na załamanego, nawet się nie przywitał od progu. Musisz to natychmiast naprawić. Żadnego dzień dobry, ani słowa o wczorajszej coli. Ani najmniejszej wzmianki o tym, że cały stół śmiał się ze mnie jak z zaproszonego klauna.
Wsunął mi paczkę papierów. Linię zamrozili. W banku powiedzieli, że poręczyciel się wycofał. Jak nie znajdę zastępstwa, wszystko poleci w diabły. Stoiska w galerii Mokotów nie udźwignę z czynszu. Karty kredytowe na maksa. Pensji sprzedawczyniom nie mam z czego płacić. Mama kończy się ubezpieczenie zdrowotne. Mateuszowi składka do Legii Warszawa za tydzień. Oparłam się o futrynę. Milczę. Jego głos się zmienił. Przez tę głupią żartę to robisz? Oto i jest. Żądane przez lata dokuczania dotyczące mojej córki. Nie znęcanie się. Głupi żart. Zatrzasnęłam drzwi przed jego nosem. Po 5 minutach telefon rozrywał się od wiadomości. Najpierw on, potem Ola, potem mama. Każdy próbował swojego podejścia. Wina, niedowierzanie, groźby. Mateusz przysłał filmik z TikToka. Jakiś bloger udaje płacz, bez komentarza. Zwyczajnie filmik. Wieczorem odkryłam nową niespodziankę. Zostałam w sklepie do późna. Wyszłam na parking w Wawrze. Klucze w jednej ręce, reklamówka z zakupami w drugiej. Samochód był pomalowany. Kluczem przejechali po obu stronach do blachy. Lusterko boczne leży obok. Tylna szyba w pajęczynie pęknięć. Bili czymś ciężkim. Najpierw po prostu stałam, oglądając pusty parking. Ani żywej duszy. Tylko cisza i dziwne uczucie, jakby samo powietrze zamierało w oczekiwaniu mojej reakcji. Nie zadzwoniłam do Michała, nie zadzwoniłam do mamy, nie krzyczałam, nie płakałam, nie robiłam histerii. Wróciłam do sklepu, włączyłam nagranie z kamer, przewinęłam. Oto oni. Mateusz z kolegą. Kaptury naciągnięte, śmieją się jak konie. Jeden filmuje telefonem. Mateusz podchodzi do samochodu, bazgra sprayem czerwoną farbą, nieudacznica, pozuje jak raper do klipu, potem dla pełnej kompozycji ciska z parapetu sklepu doniczką z kwiatami. Nawet nie mrugnęłam. Zadzwoniłam do wuja Romana, jedynej rozsądnej osoby w naszym rodzinnym żmijowisku. Przyjechał w niecałe pół godziny, milcząc obejrzał nagranie. Gdy dosłuchał, oparł się o oparcie. Dzwoń na policję. Bez gadania. Nie ja dzwoniłam, został, póki dawałam zeznania. Dzielnicowy okazał się uprzejmy, ale dociekliwy. Na Mateusza Kowalskiego skarga nie pierwsza. W szkole już były incydenty, uszkodzenie mienia, włamania na teren prywatny. Do tej pory wszystko mu schodziło na sucho. Ale z nagraniem nie ma się gdzie wykręcić. Rano Michał znowu się pojawił. Tym razem dzwonił do mnie, stał po drugiej stronie ulicy naprzeciw mojego domu, mierzył krokami chodnik, jakby czekał, że wyjdę z pokutą. Gdy zrozumiał, że się nie doczeka, zaczął wrzeszczeć. Nie wszystko zrozumiałam, ale poszczególne słowa docierały. Zdrajczyni bezduszna, jeszcze pożałujesz. Potem zadzwoniła mama, zostawiła wiadomość głosową.
Nie wiem, co na ciebie znalazło, Świetko. Przez pieniądze robisz taki szum? Przez dziecięcy psikus gotowa rodzinę zniszczyć. Wciąż nie rozumieli. Żaden z nich. Sprawa nie dotyczyła coli, nie rozbitego szkła, nawet nie kredytów. Chodziło o lata traktowania mnie jak biednej krewniaczki, którą tolerują z litości, której nie kochają, a znoszą, której nie cenią, a wykorzystują. To było powolne, metodyczne wypchnięcie. Myśleli, skoro nie eksploduje, znaczy nie zauważam. Myśleli, że się ugną. Zamiast tego po raz pierwszy obserwowałam, jak ich bezpieczny światek pęka w szwach. A ja dopiero się rozkręcałam. Oficjalne zarzuty postawili po kilku dniach. Uszkodzenie mienia według artykułu 288 kodeksu karnego. Szkoda ciągnęła na sprawę karną. Plus drobne chuligaństwo i samowolka. Ponieważ Mateusz nie miał jeszcze 16 lat, do sprawy włączył się kurator sądowy. Michała z Olą wezwano na komisariat. Z nagraniem zapieranie się było bez sensu. Wszystko jak na dłoni. I zadowolone miny, i spray w ręce, i pozowanie przed kamerą. Nie triumfowałam, nie czułam się zwyciężczynią. Po prostu otworzyłam sklep jak zwykle, zmiotłam opadający tynk z ganku i wróciłam do pracy. Ale telefon zaczął się rwać. Klientki opowiadały, że Michał obchodzi znajomych z bajerem o tym, że wszystko sfałszowałam, zmontowałam nagranie. Do jednego z moich dostawców zjawiła się mama i ostrzegła, że znów szalą mi nerwy jak po tragedii. Nie reagowałam. Zamiast tego usiadłam i metodycznie sporządziłam listę wszystkich nici, którymi byliśmy powiązani. Wszystkiego, co po głupocie wystawiłam na siebie. Linia kredytowa już zamrożona. Dalej umowa podnajmu na stoisko Oli w Galerii Europejskiej. Tam też figurowałam jako poręczyciel. Potem terminal płatniczy dla jej sklepu internetowego na Allegro. A kasa fiskalna, Santander, Allegro Pay. Wszystko wisiało na mnie. Mój błąd. Za dużo dawałam, za łatwo ufałam. Teraz zabierałam z powrotem. Do końca tygodnia zerwałam wszystkie związki finansowe, rozwiązałam umowy terminali, odwołałam pełnomocnictwa, skierowałam do Urzędu Skarbowego wniosek o wykluczenie moich danych ze wszystkich dokumentów, gdzie figurowała jej działalność. Nie mogliby przyjąć ani jednej płatności bez kontroli, do których nie byli przygotowani. Metodycznie, chłodnokrwnie i skutecznie. Sklep Oli na Allegro zablokowali po 2 dniach. Umowę podnajmu Michała anulowali. Na drzwiach powiesili zawiadomienia o rozwiązaniu. Dzwonił cały dzień, zostawiał wiadomości głosowe, to błagał, to groził. Pod koniec prawie płakał. Mama też dzwoniła. Ton się zmienił. Niszczysz rodzinę. Ojciec by takiego nie chciał. Zabawne. Tata był jedynym, który widział we mnie człowieka, a nie zapasowe lądowisko. I tu mnie olśniło. Uważali, że zbudowane przez nich to ich własność. Zachowywali się, jakby miałam szczęście być obok. A prawda była taka, że wszystko trzymało się na mnie. Moje wysiłki, mój podpis, moja reputacja, moje ryzyko. Nigdy tego nie docenili, bo przyznanie znaczyłoby uznanie mojej siły.
A im nie podobała się myśl, że trzymam w rękach to, czego nie mogą kontrolować. I zerwali się z łańcucha. Wróciłam do domu późno. Witryna sklepu znów rozbita. Nawet się nie kryli. Na podłodze kamień z karteczką na gumce. Jeden wiersz. Będziesz wzdychać w samotności. Nie przestraszyłam się, nawet się nie zezłościłam. Podniosłam kamień, przypiąłem kartkę na ścianie w piwnicy i znów zadzwoniłam do wuja Romana. Rano przyprowadził adwokata, teraz na pełen program. Sprawa karna, powództwo cywilne. Krzywda moralna, utracone korzyści, wszystko co należne. Nie spierałam się, nie wątpiłam, bo mowa już nie o urodzinach, ani o coli, ani o witrynach. Mowa o tym, żeby przeprowadzić kreską, grubą, ostateczną. Oni już nie rodzina, tylko ludzie o tym samym nazwisku. Wyznaczyli datę rozprawy Mateusza przez sąd rodzinny jako nieletniemu. Ale pozew cywilny teraz nie tylko do niego. Szkoda sklepowi, samochodowi, systematyczne groźby. Wuj Roman kazał adwokatowi nie przepuścić ani jednego szczegółu. Mieliśmy nagrania, karteczkę, świadków i bardzo kompetentnego prawnika. Myślałam, ucichną, będą panikować za kulisami, ale nie tutaj. Po 2 dniach wiadomość głosowa z nieznanego numeru. Prawie usunęłam, mało li spam, ale coś kazało mi posłuchać. Głos młody, nerwowy. Nazywam się Anna. Pracowałam u państwa brata w stoisku, tym, które zamknęli. Powiedziała, że najpierw nie rozumiała, co się dzieje, a gdy usłyszała o sądzie, coś sobie przypomniała. Kilka tygodni temu podsłuchała rozmowę. Michał z żoną dyskutowali, jak mnie wystawić za psycholkę. Wtedy nie zrozumiała, o kim mowa. Teraz dotarło i dodała, drugą witrynę sam rozbił. Oddzwoniłam natychmiast. Anna odebrała. Głos drży. Miała dość milczenia. Mam korespondencję w Messengerze. Screeny. Prosił, żeby kupić farbę, potem się rozliczyć. Dałam jej kontakt adwokata. Wszystko przesłała. Tego samego wieczora napisała jeszcze jedna kobieta. Pomagała Oli z sklepem internetowym. Widziała fałszywe faktury na moje nazwisko dla dostawców. Wystawione tak, jakbym była wspólniczką. Używali mojego nazwiska do przebijania z umów, wybijania odroczenia płatności. Raz nawet zorganizowali zwrot, rzekomo przyszedł brak. Przesłałam wszystko wujowi Romanowi do rana. Sprawa z chuligaństwa przekształciła się w poważną sprawę karną. Oszustwo, fałszerstwo, nielegalne używanie danych osobowych. Adwokat uzupełnił pozew w kilka godzin. Nie byli gotowi. Myślałam, że się opamiętają, przeproszą, zamkną się. Aha, jasne. Późnym wieczorem usłyszałam hałas pod oknami. Sprawdziłam kamerę domofonu przez aplikację.
Michał, Ola i mama stoją przed sklepem. Nie ruszają się, po prostu patrzą na witrynę, jakby na coś czekali. Potem Michał wyciągnął telefon, włączył live'a na Facebooku. Oglądałam w czasie rzeczywistym. Nazwał mnie pasożytem. Powiedział, że spekuluje na śmierci córki, że wiecznie jęczę o mojej tragedii, żeby wzbudzić litość i wyłudzić pieniądze. Jakbym celowo straciła dziecko, żeby dawić na litość. Jakby te pół roku w dziecięcej onkologii, bezsennie noce przy szpitalnym łóżku i pusty pokój dziecięcy, to mój chytry plan manipulowania rodziną. Że próbuję zniszczyć rodzinę, że potrzebuję psychiatrycznej pomocy. Mama stała za jego plecami. Ręce skrzyżowane, twarz kamienna. Ani słowa, ani próby powstrzymania. Nie wiedzieli, że obserwuję z mieszkania nad sklepem. Nie rzuciłam się, nie wybiegłam się kłócić. Zadzwoniłam pod 112 i wysłałam link do transmisji adwokatowi. Streama usunęli po godzinie, ale ktoś zdążył nagrać i wrzucić do lokalnej grupki. Nagłówek: rodzinny dramat w Wawrze, biznesowe porachunki na żywo. Następnego dnia do sklepu pociągnęli ludzie. Nieznajomi, stali klienci, po prostu ciekawi. Pytali, czy wszystko w porządku. Niektórzy po prostu coś kupowali i mówili: trzymaj się pani. Ja po prostu pracowałam, podczas gdy za plecami płonęło. Po 2 dniach Michał z Olą dostali rozszerzone wezwanie. Oszustwo, zniesławienie, odszkodowanie, pełny pakiet. Ich adwokat próbował dogadać się. Niby gotowi rozwiązać polubownie, jeśli zrezygnuje z publicznego procesu. Nawet nie odpowiedziałam. Niech mój prawnik się komunikuje. Tak i nie zrozumieli. To nie zemsta, nie vendetta, to przetrwanie. A zapałkę nie ja zapaliłam. Rozprawę wyznaczono na czwartek, 9 rano. Poprzedniej nocy prawie nie spałam. Nie ze zdenerwowania, z chęci postawienia kropki, przedstawienia prawdy i odejścia, definitywnie odcinając ich od swojego życia. Przyjechałam wcześniej. Wuj Roman już czekał przy wejściu do sądu rejonowego na Woli, popijał kawę z kartonowego kubka, jakby zbierali się na drobny spór sąsiedzki. Skup się, tylko powiedział. Podał kopię dokumentów, które adwokat złożył poprzedniego wieczoru. Ostateczną wersję pozwu ze wszystkimi załącznikami, 7 tomów dowodów. Michał wszedł na salę w miętym krawacie, garbiąc się, z czerwonymi żyłkami pod oczami. Ola dreptała z tyłu, coś mamrotała pod nosem, wgapiała się w telefon, wyraźnie próbując się wyabstrahować. Usiedli 2 rzędy przed nami, ani razu się nie odwrócili. Mamy nie było. Później dowiedziałam się, sąsiadom naopowiadała, że zdrowie nie pozwala, nerwy do niczego. A tego samego ranka ktoś ją sfotografował w kawiarni, siedzi na tarasie, śmieje się z koleżankami przy filiżance kawy.
Sędzina, kobieta po 50, siwa pasemka nad czołem, prowadziła proces czarno, bez zbędnych emocji. Nasz adwokat metodycznie wykładał dowody. Nagranie z Mateuszem, zapis streama Michała, fałszywe faktury z moim podpisem, które kleiła Ola. Potem poszli świadkowie, trzech byłych pracowników, dwóch dostawców i ta Anna z paragonami i screenami korespondencji o tym, jak Michał planował rozbić drugą witrynę. Z każdym nowym dokumentem Michał coraz głębiej wpajał się w krzesło. Nasz adwokat żądał nie tylko zwrotu bezpośredniej szkody. Krzywda moralna, utracone korzyści, koszty sądowe, pełny pakiet. Ich obrońca próbował grać rodzinnym konfliktem, który wymknął się spod kontroli. Niby nadmierne żądanie, trzeba rozwiązać polubownie. Sędzina się nie nabrała, przejrzała wydruk streama, przestudiowała screenshoty i powiedziała to, co zapamiętałam na zawsze. Jeśli w państwa rodzinie tak się rozwiązuje osobiste sprawy, cieszę się, że stało się to własnością publiczną. Wygraliśmy we wszystkich punktach. Michałowi z Olą zasądzono wypłatę 180 tysięcy złotych. Mateusza zobowiązano do prac społecznych, konsultacji z psychologiem szkolnym i oficjalnych pisemnych przeprosin. List przyszedł tydzień później mailem. Wyraźnie pisał nie on, zbyt gramatycznie. Nie odpowiedziałam, ale to, co zaczęło się po sądzie, było niemal gorsze od samego procesu. Wróciłam do domu późno. Klomb przy wejściu zrujnowany, skrzynka pocztowa zgnieciona, przy drzwiach rozsypane resztki jedzenia, żadnej karteczki, żadnego napomknienia, kto to zrobił. Nawet nie westchnęłam, posprzątałam śmieci, postawiłam dodatkową kamerę z czujnikiem ruchu, napisałam kolejne zawiadomienie. Teraz policja reagowała poważnie. Precedens stworzony, materiały w aktach. Po kilku dniach brat cioteczny, jeden z nielicznych, którzy zachowali neutralność, przesłał wiadomość. Był na rodzinnych zbiórkach u dalszej rodziny. Ktoś mnie wspomniał. Mama opowiadała, że zamieniłam się w zimną, rozgoryczaczoną kobietę, która spekuluje na nieszczęściu dla zysku. Michał oświadczył, że jeszcze nie skończył. Nie odpowiedziałam na wiadomość, zrobiłam screen, zachowałam. I tu zrozumiałam coś, od czego zrobiło mi się spokojniej, niż było od lat. Oni się rozpadają. Im mocniejsza stawałam się ja, tym bardziej się rozkładali. Sklep działał jak nigdy dotąd. Uruchomiłam linię lokalnych rzemieślników, biżuteria ręcznie robiona, ceramika, naturalne kosmetyki. Dogadałam się z regionalnym dostawcą ekologicznej żywności. Sprzedaż w miesiąc się podwoiła, poszerzyłam kadrę, wynajęłam dodatkowe pomieszczenie pod magazyn. Pracy było co niemiara, ale nie tęgała. Było uczciwie zasłużone i zadbałam, żeby odpowiedni ludzie się o tym dowiedzieli. Nie wszyscy.
Kto dzwonił na urodziny? Kto przyjechał na pogrzeb mojej córki bez przypomnień i namawiania? Kto po prostu siedział obok, nie próbując pocieszać szablonowymi frazesami o wszystko na lepsze, czy Bóg zabiera najlepszych. Ci nieliczni, którzy rozumieli, czasami wystarczy po prostu być obok, nie włazić z radami, żeby się rozerwać, czy jak najszybciej urodzić nowe dziecko. Opowiedziałam o rozszerzeniu, o publikacji w Puls Biznesu, o nominacji do Nagrody Przedsiębiorca Roku od Krajowej Izby Gospodarczej. Tak jakby od niechcenia, bez przechwałek, po prostu fakty. Wiedziałam, że przekażą dalej. I wiedziałam, to ich dobija, bo latami wbijali mi do głowy. Bez ich akceptacji, bez ich wsparcia, bez ich nazwiska przepadnę. A teraz oni za burtą. I najgorsze dla nich, u mnie wszystko świetnie. Minęło kilka miesięcy. Sklep kwitł. Oglądanie się przez ramię już nie było potrzebne. Kamery działały, zamki wzmocnione, ale to napięcie, ta czujność minęły. Było cicho, jakbym obudziła się i odkryła, że hałas w głowie w końcu umilkł. A Michała nie słyszałam od sądu. Ola usunęła mnie ze wszystkich mediów społecznościowych. Mateusz zniknął z internetu. Albo konta poszły na prywatne, albo w ogóle pozamykał. Ich milczenie było raczej taktyczne niż pełne skruchy. Mama już nie dzwoniła. Ani razu. Ale plotki docierały. Zawsze przez trzecie ręce. Starszy kuzyn opowiedział. Michał próbował otworzyć nowy biznes, ale nikt nie chciał być poręczycielem. Reputacja nadszarpnięta niegłośno, ale gruntownie. Dostawcy żądają przedpłat, wynajmujący potrójnego zabezpieczenia. Utknęli. Szkoda, którą wyrządzili, wróciła do nich. Po nazwiskach, reputacjach, finansach. I najlepsze, nie opuściłam się do brudu. Wszystko zgodnie z prawem. Każdy dokument, każde zawiadomienie, każde wycofanie poręczenia w ramach moich uprawnień. Oni rzucali błotem, ja przekazywałam sprawę sędziemu. Ale był jeden moment, nieoczekiwany i dziwnie wzruszający, który postawił ostateczną kropkę. Niedziela, sklep zamknięty. Sprzątałyśmy po prywatnym wydarzeniu, jarmark kobiecego przedsiębiorczości. Dużo śmiechu, pysznego jedzenia, nowych kontaktów. Jedna z dziewczyn sprzedawczyń, zamiatając podłogę, rzuciła: Pani Świetlano, tam jakaś kobieta niedawno stała, długo patrzyła. Sprawdziłam nagranie z kamery i zamarłam przed ekranem. Mama stała tam może 5 minut, może dłużej. Nie pukała, nie próbowała wejść, po prostu patrzyła przez szkło z wyrazem twarzy człowieka, który przyszedł na pogorzelisko rodzinnego domu i odkrył zamiast niego kwitnący ogród. Pewnie spodziewała się zobaczyć zabite deskami okna i ogłoszenia o upadłości, albo mnie, załamaną, zaganianą do kąta, błagającą o przebaczenie.
Zamiast tego jej wzrok ślizgał się po ludziach, którzy kończyli sprzątanie po dużym wydarzeniu, po zapełnionych półkach z nowymi kolekcjami, po moich pracownicach, które śmiały się z czyjejś żartu, po naoliwionej maszynerii udanego biznesu, gdzie każdy element znał swoje miejsce. Odeszła, tak i nie zdecydowawszy się przekroczyć progu, a ja nie pobiegłam za nią, nie chwyciłam za telefon z porywem, żeby wybrać jej numer. Po prostu dalej wycierałam szklane półki i sprawdzałam utarg za dzień, bo w tym momencie jej pojawienie się znaczyło nie więcej niż cień przypadkowego przechodnia na wieczornej ulicy. Dziwna rzecz, nie odczuwam do nich nienawiści, tej rodzinie z moim nazwiskiem. Nie tęsknię za niedzielnym obiadami, gdzie każda łyżka rosołu była przyprawiana osądem, za świętami, gdzie moja rola to statysta w cudzym przedstawieniu, za rozmowami, w których moja opinia miała wagę pustego dźwięku. Nie tęsknię za matką, która gotowa była bronić kogo bądź, sąsiedzkiego kota, syna męża trójciotecznej siostry, przypadkowego współpasażera w autobusie, ale tylko nie córki, która straciła dziecko i potrzebowała zwykłego ludzkiego ciepła. Czasami, gdy sklep bije kolejny rekord sprzedaży albo lokalna prasa pisze o naszej charytatywnej inicjatywie, dzielę się nowościami z parą braci ciotecznych, tymi, którzy zachowali człowieczeństwo. Robię to bez złośliwości, po prostu stwierdzam fakty, wiedząc, że rozniosą informacje po rodzinnych kanałach szybciej od każdego telegrafu. I gdzieś tam, w swoim nowym wynajmowanym mieszkaniu albo u kolejnych dalekich krewnych, usłyszą o moich sukcesach i zrozumieją, ich przekleństwa obróciły się w błogosławieństwo. Być może ktoś nazwie to drobnostykową zemstą, ale wolę myśleć o tym jak o naturalnej grawitacji. Ci, co próbowali mnie utopić, sami poszli na dno. A ja po prostu nauczyłam się pływać. I teraz zasypiając w swoim mieszkaniu nad sklepem, słuchając ciszy nieotrutej jadem fałszywych uśmiechów, wiem na pewno, najlepsza zemsta to wcale nie zemsta. To życie przeżyte pełną parą wbrew ich prognozom. Jeśli ta historia was poruszyła, subskrybujcie kanał Historie z Życia. Znajdziecie tu więcej prawdziwych opowieści o tym, jak ludzie radzą sobie z najtrudniejszymi momentami w życiu. Czasami końcówka, której się nie spodziewamy, okazuje się najlepszym początkiem.